Zawsze możemy ich zakablować. Najsampierw trzeba nam się zorientować w zima.
Proszę, niech pan mi pomoże! Ja mam małe dziecko, błagam, niech pan...
Słuchaj! Słuchaj mnie! Nic tu się tobie nie stanie. Nie masz mi już więcej nie płakać, rozumiesz?
A to konkretnie ilu z nas warto ocalić?
10. Są nagrody, kto wskaże Żyda. Kupa ludzi niezły pieniądz na tym robi.
Bóg ich za to skaże.
Jeśli ze mną targują swoje życie, to jesteś taki sam jak inszy Żydki. Wandzia, gdyby nie musiała więcej pracować.
140.
Coś sporo.
Panie Socha, stać pana.
Kto nasłał tu szwabów?
To ty sama mówiła, że Żydzi są taki sami jak my. Że Jezus był Żydem.
Tutaj jak mnie.
Jakbym spotkał Żydów, to powiedział.
To jasne. Oficer.
Zostaw, tato, to dla Żydów.
Dla jakich Żydów?
A nie, to...
Cicho, daj jej mówić. Nikt nie zna kanałów lepiej niż pani mąż.
Co ja ci mówił? Co ja ci mówił?
To ty zawinił!
Ja już tu nazad nie wracam. Nastawiam życie swoje. Mojej famuły i wiem czego.
A przy domku będzie ogród i słoików cały chór. Będą tobie cudne bajki śpiewać aż do samych zórz. Dobranoc, oczka zmruż.